Dzień dobry, witam na kanale Smartlik. Dzisiaj troszkę inaczej. Inwentaryzacja budowy pod automatykę budynkową KNX. Cały projekt instalacji elektrycznych oraz automatyki mam tutaj u siebie w tablecie. W tym momencie sprawdzę tutaj, czy wypusty oświetleniowe są w poprawnych miejscach i czy są jakieś uwagi. Można tu zauważyć, że mamy dwa wypusty. Tutaj zaznaczę sobie na tablecie, że jeden jest w poprawnym miejscu, ale można zauważyć, że ten drugi wypust nie jest w poprawnym miejscu. Więc ja tu oznaczę ten wypust, który nie jest w poprawnym miejscu, innym kolorem pomarańczowym. Ja potem to przekażę dla inwestora, żeby mógł pokazać te wszystkie błędy lub niedociągnięcia dla elektryków, żeby mogli poprawić to. Tutaj też na następnym projekcie mogę zobaczyć, że mam gniazdka. Tu widzimy, że mamy obwód internetowy i dwa gniazdka. Jest to zgodne z projektem i zaznaczam tutaj od razu na zielono. I tak samo tutaj mamy żaluzję zewnętrzną, też obwód jest podłączony, tutaj gniazdka i tutaj mam też inne gniazdka. Też tutaj warto zwrócić uwagę, że tutaj będzie floorbox. Też obwody sprawdzam, czy są poprawnie oznaczone i czy obwody internetowe są też oznaczone. I jak już wszystko to oznaczam, też można sprawdzić tutaj od razu wysokość, które są podane tutaj na tablecie, na przykład 500, to 50 cm od gotowej podłogi, tutaj 1200 i 1500. I tutaj na następnym schemacie projekcie widzimy tutaj wszystkie, całą magistralę KNX, zarówno przyciski, czujki ruchu i tak dalej. I tutaj widać, mamy obwód 63 czy adres 63, który idzie do następnego pomieszczenia, tutaj, który jest oznaczony na 64. Ja już wstępnie sprawdziłem wszystkie lokalizacje tych przycisków i one są zgodne z projektem, więc nie będę pokazywał wszystkich, tylko pokazuję, że ten obwód idzie tutaj i wychodzi do 64, do drugiego pomieszczenia. Tutaj też zwróciłem uwagę dla inwestora, że w niektórych miejscach są bruzdy na kable, a w niektórych nie. Tutaj widzimy, że puszki wystawione są około pół centymetra i te puszki praktycznie licują się z kablami. Problem jest w tym, że możliwe, że będzie taka sytuacja, że kable będą się przebijać. Szczególnie te, co mamy takie kolorowe, zielone, niebieskie, na przykład te mamy internetowe. Przy białej farbie możliwe, że to będzie przebijać, bo tynk będzie tak naprawdę milimetr. Ja zaleciłbym, żeby one były wpuszczone w ścianę, w miejsce, gdzie gdzie nie mamy przynajmniej pół centymetra miejsca między tynkiem a obwodem. Tutaj też możemy zauważyć, że mamy czujkę zalania. Warto jest upewnić się, jaka jest wysokość tutaj wylewki, żeby on wychodził delikatnie nad wylewką. Tu od razu można zaznaczyć, że to jest ta czujka, którą ja zaznaczam tutaj na projekcie. Nie będę pokazywał całego systemu alarmowego ze względu na bezpieczeństwo i nie chcę też pokazać, jak cała instalacja alarmowa była poprowadzona i dlatego pokazuję to tylko i wyłącznie w taki sposób. W lokalizacji tutaj są na przykład czujki ruchu, kontraktrony i inne systemy alarmowe. Tutaj można zauważyć, że mamy zasilanie oraz doprowadzoną magistralę KNX do skrzynki rozdzielacza. To jest potrzebne do tego, żeby móc indywidualnie sterować ogrzewaniem podłogowym w całym domu. Ważne jest to przy wyborze skrzynki do rozdzielacza, żeby była troszkę większa i miała wydzielone pomieszczenie z szyną DIN do sterownika ogrzewania podłogowego. Tutaj można zauważyć, że na projekcie elektrycy prawdopodobnie zapomnieli tutaj o tym LEDzie, który będzie tutaj w półce, zasilany z zasilacza tutaj z góry, z poddasza. Zapomnieli to, co oni muszą zrobić, doprowadzić tutaj obwód zasilający i upewnić się, że obwód, który tutaj jest do zasilacza, jest 5 razy 1,5 ze względu na to, że to będzie zasilacz DALI i potrzebujemy tam dwa magistralne obwody plus do tego zasilanie. Tutaj jest zaplanowany system DALI, który pozwala nam indywidualnie sterować każdą lampą w domu. Tutaj zaznaczam od razu, że tutaj mam te dwa wypusty, kinkiet i wypust oświetleniowy. To, co jest ważne, że wszystkie szyny, przewody, wszystko tutaj, czy to są LEDy, czy wypusty, będą sterowane DALI. Każdy obwód DALI musi być podłączony pod magistralę. Tutaj mamy 5 razy 1,5 mm kwadrat. 3 z tych obwodów będzie jako zasilanie, a 2 do magistrali DALI. Tutaj można zauważyć, że mamy tutaj przycisk KNX-owy i on jest zgodnie z lokalizacją w projekcie i do niego dochodzą 4 obwody, więc jeden obwód przychodzi tutaj z głównej rozdzielnicy, zasila nam jakby ten tutaj przycisk i stąd idzie dalej do następnego przycisku, który mamy tutaj i też tak samo widać, że do niego powinny dochodzić 3 obwody. Jeden górą prowadzimy tutaj, stąd idzie tu górą do tej czujki, którą widać tutaj, więc też zaznaczamy, że jest w prawidłowej lokalizacji. I tak sprawdzamy wszystkie pomieszczenia, czy cała magistrala idzie poprawnie i sprawdzamy, czy nie ma nigdzie braków.
I tak na szybko jeszcze chcę opowiedzieć, jak ja działam, jak przechodzę na taki obiekt. Na początek cały projekt wygrywam sobie do tabletu, obchodzę cały obiekt i sprawdzam, czy jest zgodny z projektem. Potem otwieram tak naprawdę któryś z projektów, czy to jest oświetlenie gniazdka, czy schemat magistrali KNX. Sprawdzam wszystkie wypusty po kolei, to znaczy każde pomieszczenie przechodzę, sprawdzam, czy wszystkie wypusty, gniazdka, przyciski są w poprawnych miejscach. Potem sprawdzam całe okablowanie, to znaczy 5 razy 1,5 mm kwadrat dla obwodów DALI, 3 razy 2,5 dla obwodów gniazdkowych i oczywiście są jeszcze inne, czy to jest płyta indukcyjna, sauna, jakiś jacuzzi i tak dalej. Sprawdzam, czy te wszystkie obwody są zgodne z projektem i czy zostały poprowadzone zgodnie z tym, co zostało zaprojektowane. Na przykład w projektach takich jak DALI czasami pokazuje liniowo, jak należy poprowadzić obwód. I tak samo magistrale KNX, to znaczy od danego przycisku do danej czujki, od czujki do innego miejsca. Też tutaj taki dodatkowy tip, jeśli chodzi o puszki i ich lokalizację. Może nie lokalizację, jak głęboko są osadzone. Tutaj można zauważyć, że tynk będzie prawdopodobnie około pół centymetra. Z tego, co tutaj wychodzi, że tynk, różnica między tynkiem a okablowaniem będzie milimetr, ze względu na to, że okablowanie nie zostało wpuszczone w bruzdę. Jest to częściowo na tym obiekcie jest to błąd i on zostanie poprawiony. Zaleca się minimalna odległość między, powiedzmy, końcem tynka a okablowaniem mieć pół centymetra, ze względu na to, że jeśli on będzie zbyt blisko tynku, on może z czasem takie szare barwić, może tak to wytłumaczyć. Nie wiem, jak to dokładnie wytłumaczyć, ale można z czasem go widać taką kreskę czy takie barwienie jakby. W miejscach typowo takich jak na przykład łazienka, gdzie będą płytki, nie ma to większego znaczenia, gdzieś to będą zakryte, ale w miejscach takich, gdzie będzie tylko i wyłącznie tynk i potem farba, zaleca się mieć te pół centymetru jakby oddzielone od siebie. Też na co warto zwrócić uwagę, separacja obwodów 230-400 V niskoprądowych od teletechnicznych, typowo internetowych, KNX-owych czy alarmowych. Separacja powinna być zgodna z normami oczywiście i to też wszystkie takie rzeczy powinniśmy zachować ze względu na to, że zakłócenia na tych obwodach mogą tak naprawdę pokrzyżować plany nam, więc warto tu zachować tą separację. Nawet jeśli mamy obwody, które mają ekran, to też ta separacja powinna być. Ona jest trochę mniejsza, wtedy te obwody mogą być trochę bliżej siebie, ale i tak należy zachować tą separację. Dodatkowe takie informacje dotyczące gniazdek tak naprawdę. Ich lokalizację w miejscach takich jak kuchnia czy pralnia jest dosyć ważna. Na przykład gniazdka typowo dla piekarnika, mikrofali, zmywarki, czy na przykład winnice. Winnice bardzo często mają płaskie plecy, więc jeśli mamy gniazdko i chcemy dosunąć je do tego miejsca, gdzie one powinny być, nie dosuniemy ze względu na to, że gniazdko nam będzie wystawać, więc warto w kuchni, w pralni część gniazdek, oczywiście w zależności od urządzeń, przesunąć do szafki obok lub mieć je nad lub pod urządzeniem. Też chcę teraz na koniec tak zaznaczyć, że nie jest to wszystko, co ja robię na inwentaryzacji. Też pod koniec robię taki protokół, stan faktyczny, stan wymagany i piszę jakby w obu przypadkach, co zostało źle zrobione lub co powinni naprawić, i robię jakieś tam zdjęcia, powiedzmy, i taki końcowy protokół wysyłam w ciągu paru dni dla inwestora, żeby inwestor mógł to przedstawić dla elektryków, co należy poprawić. I zazwyczaj są to błędy po prostu mniejsze takie błędy. Zazwyczaj są to takie, powiedzmy, błędy typowo, że zamiast dwóch gniazdek jest jedno gniazdko. Wysokość jest niezgodna z projektem. Zazwyczaj są to takie mniejsze błędy. Akurat tutaj w tym projekcie było troszkę więcej takich błędów na oświetlenie, ze względu na to, że to było DALI, ale większość było poprawnie zrobiona, były tam jakieś niezgodności, ale nic takiego, co by, powiedzmy, nie pozwoliło dla systemu działać. Warto zwrócić uwagę na to, że przy systemach automatyki budynkowej warto jest starannie zrobić tę instalację, ze względu na to, że i tak już inwestujemy bardzo dużo pieniędzy w taki system, więc dodatkowe tam, powiedzmy, peszle czy jakieś bruzdy nie powinny być dużym kosztem z tego wszystkiego. Na szybko powiedziałem, jak ja to robię. Oczywiście nie jest to wszystko to, co ja robię na takiej inwentaryzacji, ale jest to mała część tego, ale daję Wam taki obraz tego, jak ja to robię. Jeśli podobają Wam się takie filmiki, to zachęcam do subskrypcji kanału, lajkowania takich filmików i oczywiście komentarzy. Będę starał się dawać tutaj informacje na temat automatyki budynkowej opartej na KNX.